Przedstawię Wam, dlaczego czyszczenie zamszu czy nubuku za pomocą sody i mleka, jakiś taki internetowy patent, dlaczego nie jest skuteczne. Mleko zawiera tłuszcz. Tłuszcz jest świetnym impregnatem do zamszu, aczkolwiek powoduje jego ciemnienie. Tutaj jeden z klientów postanowił sobie samodzielnie wyczyścić swoje sneakersy zamszowe. Ładny kolorek. No i co się stało? Za pomocą sody i mleka, jakiś patent z internetu, zrobiła się tutaj taka czarna plama od tego mleka, bo zaimpregnowało tą skórę. Prawdopodobnie najpierw klient ją oczyścił, czyli otworzył, jakby zmył wszystkie olejki, wszystkie impregnaty, a następnie zaczął wcierać ten mleko z sodą. Soda odbarwiła ładnie. Oryginalny kolor to jest gdzieś taki. Natomiast tutaj już widać jest ubytek pigmentu. I w tą oczyszczoną, niczym nie zaimpregnowaną skórę wtarł mleko, które spowodowało zatłuszczenie tego elementu i był koloru czarnego, jak dostałem te buty do naprawy. Po oczyszczeniu naszym zestawem Vege Sneakers Cleaner Kit tak to się prezentuje. No i wymaga teraz barwienia. I pytanie, czy uda się dobrać kolor taki jak oryginalny, ale wątpię, bo będzie to dalej odcięcie kolorystyczne. Prawdopodobnie będzie trzeba na jakiś ciemny kolor buty przemalować, a szkoda, bo bardzo fajne. Tutaj Wam zaprezentuję, jak wygląda nasz klapek Birkenstocka testowy. Zaprezentuję Wam, jak wygląda impregnacja tłuszczowa otwartej, niczym nie zaimpregnowanej wcześniej skóry. Bierzemy nasz preparat do impregnacji skór o ładnym lawendowym zapachu i wcieramy. Tu jeszcze jest w miarę ogarnięte, bo klapek jest czysty, a nasz tłuszcz jest bez dodatku sody. Drugi raz w życiu dostałem buty po samodzielnej czyszczeniu mlekiem i sodą. I w tamtym przypadku też buty musiały być malowane. O, proszę bardzo, jak pięknie natłuszczę. To trochę przeschnie, wiadomo, trochę kolor się zmieni, troszeczkę zjaśnieje, ale nadal będzie taka ciemna plama na skórze.
Także nie polecam stosować porad internetowych. Często, gęsto mam wrażenie, że ktoś Was troluje. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.